Dla każdego polskiego polityka, który nie jest zdrajcą, mam 5 prostych przykazań. Mówiłem już o nich, ale nie do wszystkich dotarło. Przypomnę je jeszcze raz. Pierwsze. Nie powtarzaj kłamstw rosyjskiej propagandy. Drugie. Nie podważaj zaufania do polskiego wojska i polskich służb. I nie przeszkadzaj im w działaniu. Trzecie. Nie osłabiaj państwa i jego spójności sabotażem legislacyjnym, tym współczesnym liberum veto. Rosja zawsze lubiła polskie liberum veto. Czwarte. Nie podważaj jedności europejskiej. Bądź za silnym Zachodem, nie za Rosją. Piąte. Stój po stronie Ukrainy w jej wojnie z Rosją, bez żadnego ale. Każde takie ale działa na rzecz Rosji, a więc przeciw naszemu bezpieczeństwu. Pamiętaj, w czasie wojny nie ma żadnego ale. Po prostu albo jesteś za Polską, albo przeciw niej. A w kwestii narodowego bezpieczeństwa wobec rosyjskiego zagrożenia albo będziemy zjednoczeni, albo nie będzie nas wcale. Prościej nie mogę i mam nadzieję, że wreszcie dotarło. Dziękuję.